Warszawa wyróżnia się na tle innych miast Polski dużą ilością rzeczy. Na pewno jedną z nich jest to, że jest to jedyne miasto w Polsce, które posiada system metra. Także podczas mojej ostatniej wizyty w stolicy postanowiłem przyjrzeć się temu systemowi i omówić go dla Was. Zapraszam serdecznie na materiał. Koncepcja budowy sieci metra w Warszawie pojawiła się już w okresie międzywojennym. W 1925 roku inżynier Stanisław Szydłowski przedstawił pierwszy projekt podziemnej kolei miejskiej, jednak brak funduszy uniemożliwił wtedy realizację tego projektu. Kolejny plan metra w Warszawie powstał w 1938 roku. Zakładał on budowę dwóch linii kolei podziemnej, co prawda prace rozpoczęły się, ale przerwała je gwałtownie II wojna światowa. Koncepcja powróciła ponownie w latach 50., jednak ówczesny stan stolicy powodował, iż priorytetem była odbudowa Warszawy, a metro zeszło na plan drugi. Mimo to w 1951 roku podjęto decyzję o budowie tak zwanego metra głębokiego, które miało pełnić funkcję oczywiście komunikacyjną, ale również strategiczną, jako potencjalne schrony przeciwlotnicze z powodu napiętej sytuacji politycznej w Europie w tamtym czasie. Prace budowlane rozpoczęły się na początku lat 50. od strony Pragi, jednak ostatecznie w 1957 roku zostały one definitywnie przerwane ze względu na trudności techniczne oraz finansowe. W latach 70. ten projekt ponownie zaczął odżywać. Nawet w 1974 roku Rada Ministrów podjęła decyzję o budowie pierwszej linii. Pojawiły się wtedy pierwsze dokumentacje, jednak kryzys gospodarczy w PRL-u oraz zmiany polityczne spowolniły znacznie pracę. Jednak oficjalnie po wielu latach 15 kwietnia 1983 roku oficjalnie rozpoczęto budowę pierwszej linii metra M1. Według projektu trasa miała biec z południa na północ, z Kabat na Młociny. Budowa trwała naprawdę długo. Była nie tylko spowodowana brakiem nowoczesnej technologii, ale również kolejnym kryzysem gospodarczym w latach 80. W końcu jednak, po niespełna 12 latach budowy, pierwszy odcinek pierwszej linii metra od Kabat na Politechnikę oddano do użytku 7 kwietnia 1995 roku. Było to z pewnością wielkie wydarzenie dla całej Warszawy, ale również dla Polski, gdyż był to pierwszy odcinek metra w historii naszego państwa. Pierwszy odcinek liczył nieco ponad 11 km, a co kilka lat otwierano kolejne odcinki pierwszej linii metra. Na przykład 26 maja 1998 roku metro dojechało na stację Centrum.
Ostatecznie po ponad 25 latach budowy 25 października 2008 roku otwarto ostatni odcinek od stacji Słodowiec do stacji Młociny. Metro pokonuje na jej trasie 21 stacji, a rozkładowy czas przejazdu wynosi niespełna 40 minut. Uwzględniając to, dochodzimy do wniosku, że metro na linii M1 porusza się ze średnią prędkością komunikacyjną na poziomie ponad 34 km na godzinę. Przejedźmy się więc całą linią M1 i zobaczmy najciekawsze stacje, zaczynając od Młocin, a kończąc na Kabatach.
Następna stacja Wawrzyszew.
Po czterech stacjach docieramy na stację Plac Wilsona. Na szczególną uwagę zasługuje kopuła, która znajduje się po południowej części stacji. Wykonana ona została w kształcie elipsy i pełni funkcję lampionu, który rozświetla całą stację. Przy okazji też przyczynia się do tłumienia hałasów generujących przez metro. W zależności od pory dnia może też świecić na czerwono, fioletowo, niebiesko lub zielono. Otrzymała ona kilka nagród, m.in. w lutym 2014 roku w rankingu telewizji CNN została uznana za jedną z 12 najbardziej imponujących stacji metra w Europie. Wsiadamy i jedziemy dalej, aż docieramy do stacji Centrum. Jest ona utrzymana w kolorach żółtym i niebieskim i znajdują się tu liczne lokale usługowe zlokalizowane tuż nad peronami. Jest to też najgłębsza stacja linii M1, położona 15 metrów pod ziemią. Wrażenie robi na pewno widok otaczających nas wokół wieżowców warszawskich. Ale dobra, czas wrócić do metra i jechać dalej. Stacja Politechnika przykuła moją uwagę ze względu na to, iż mamy tutaj perony, które nie są proste i idą po łuku. Z pewnością jedną z najstarszych stacji jest stacja Wierzbno, która przykuwa uwagę swoim oldschoolowym wyglądem. No i po 21 stacjach docieramy na Kabaty. Ciekawostką jest również to, że stacja jest przystosowana do bycia schronem dla ludności cywilnej w razie jakichkolwiek zagrożeń.
Teraz przyjrzyjmy się drugiej linii, która funkcjonuje w stolicy. Jej przebieg został ustalony w roku 2006, a rok później ogłoszono przetarg na realizację pierwszego odcinka centralnego biegnącego z Woli na Pragę. O tyle o ile M1 kursuje na linii północ-południe, o tyle M2 na osi wschód-zachód. Niestety, ale w 2008 roku przetarg został unieważniony ze względu na zbyt wysokie koszta ofert, no i rozpoczęto drugi konkurs. Ten z kolei rozstrzygnięto w 2009, gdzie podpisano umowę z firmą AGP Metro Polska. Budowa rozpoczęła się w roku 2010, zakończyła się we wrześniu 2014 roku, a pierwszy odcinek M2 od Ronda Daszyńskiego do Dworca Wileńskiego został otwarty 8 marca 2015 roku. W kolejnych latach otwierano kolejne odcinki M2. W 2019 otwarto odcinek od stacji Szwedzka do stacji Trocka. Już niecały rok później, bo 4 kwietnia 2020 otworzono kolejny odcinek w postaci stacji Księcia Janusza, Młynów oraz Płocka. I tu się zatrzymajmy, gdyż na wszystkich trzech stacjach oddanych w 2020 roku zdecydowano się na umieszczenie neonów z nazwami stacji. Jest to ciekawy detal i na pewno wyróżnia te stacje na tle innych. Ostatni rok, w którym dokonały się ważne rozbudowy sieci M2, był rokiem 2022, kiedy to otwarto stację Ulrychów oraz Bemowo. Zwróćmy uwagę na wystrój. Posadzki stacji są wykładane granitem, a przy schodach znajdują się kolorowe mozaiki. Z kolei przy wyjściach ze stacji znaleźć możemy stalowe konstrukcje wiat, które są obudowane szkłem, a także szyby windowe pokryte cegłą. Na stropach znajdują się kwadratowe kasetony akustyczne, które są wykonane z miedzi oraz są ułożone skośnie do osi peronu. W tym samym roku, a dokładnie 28 września, otwarto ostatnie trzy stacje linii M2 na Targówku, tym samym kończąc budowę linii M2 na prawobrzeżu Warszawy. Otwarto wtedy stacje Zacisze, Kondratowicza oraz Bródno. Co ciekawe, stacja Zacisze jest najrzadziej uczęszczaną stacją metra w Warszawie oraz posiada najmniejszy ruch pasażerski, gdyż średnio dziennie korzysta z niej 1500 osób.
Nazwa stacji idealnie obrazuje to, gdzie ona się znajduje. Jest ona zlokalizowana pośrodku zabudowy jednorodzinnej, co jest z pewnością główną przyczyną małej popularności wśród mieszkańców. I tak oto docieramy do ostatniej stacji na prawobrzeżu linii M2, czyli Bródno. Wykończenie jest utrzymane w biało-szarych barwach, które daje naprawdę fajny i nowoczesny efekt. Na wszystkich trzech stacjach znaleźć możemy panele z barwnymi grafikami autorstwa Piotra Młodożeńca. Jak też widzicie, przez to, że są to też najnowsze stacje w Warszawie, jest na nich naprawdę czysto oraz schludnie i ładnie. Warto się również przyjrzeć stacji Stadion Narodowy, która została otworzona wraz z otwarciem pierwszego odcinka linii M2, czyli w roku 2015. Jest to największa stacja centralnego odcinka linii M2. Ogółem obiekt składa się z dwóch kondygnacji podziemnych. Na poziomie -1 znajdują się antresole z halami odpraw, lokalami handlowymi i pomieszczeniami technologicznymi. Natomiast perony znaleźć możemy na poziomie -2. Stacja ta ma być w przyszłości centrum przesiadkowym między linią M2 a planowaną linią M3 oraz posiada również tory odstawcze, na których stacjonują pociągi. Miasto ma ambitny plan, by do 2050 roku kursowało w mieście 5 linii metra. M2 kursowałoby na trasie Marymont-Ursus-Niedźwiadek, M3 od Stadionu Narodowego na Żwirki i Wigury, M4 od Tarchomina na Wilanów oraz M5 od Szamotów na Gocławek. Linia M1 pozostałaby bez zmian, gdyż jest już ukończona. Dodatkowo dosłownie kilka dni temu wojewoda mazowiecki podpisał dwie decyzje umożliwiające rozpoczęcie budowy nowych stacji metra na trasie M1, ponieważ z powodów finansowych, budując linię M1, pominięto dwie planowane stacje, Plac Konstytucji i Muranów. Dzięki tej decyzji będą one zbudowane, jak pierwotnie zakładano. Jeśli chodzi o tabor, jakim dysponuje metro warszawskie, najnowszymi zespołami trakcyjnymi jest Skoda Varsovia. Czeskie pociągi są eksploatowane w Warszawie od 2022 roku, a ich liczba wynosi 37 składów. Długość pojazdu wynosi 119 010 mm, szerokość 2700 mm, a wysokość 3660 mm. Posiada 260 miejsc siedzących, a ogólna liczba miejsc wynosi 1618.
Jednym z nowszych modeli jest również Siemens Inspiro, elektryczny zespół trakcyjny, który jest eksploatowany od 6 października 2013 roku. Model ten możemy znaleźć w sztukach 35 składów. Kolejnym modelem jest Alstom Metropolis 98B. Wyprodukowany przez francuską firmę Alstom, kursuje po Warszawie w liczbie 18 składów i był on dostarczany od roku 2000 do 2005. Najstarszy model pociągu, jaki kursuje po warszawskich torowiskach, to seria 81 producenta Metro Wagonmasz. Jest to rosyjska firma, a składów znajdziemy 9. Zostały one sprowadzane od lat 1990 do 2009. Warszawski transport publiczny to oczywiście nie tylko metro, ale też autobusy, kolej miejska czy kolej aglomeracyjna oraz tramwaje. Planuję również stworzyć materiał na temat tramwajów warszawskich, jednak na pewno pojawi się on w dalszej perspektywie czasowej. Ja tymczasem bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Myślę, że jest to też materiał, na który poświęciłem najwięcej godzin na montaż, jeśli chodzi o wszystkie materiały na tym kanale. Oczywiście zapraszam też na główny kanał, czyli TIMOC BRICKS. Subskrypcja oraz łapka w górę naprawdę mile widziana. Dzięki, cześć!